Siema, tu PiromaNia. Dziś przetestujemy wulkan, a bardziej fontannę F C trzy tysiące jeden Kongo od producenta George. Cena za sztukę to dwa złote, a takie oto efekty uzyskamy tuż po odpaleniu. I tym razem przygotowaliśmy manekina, jeszcze o niczym nie wie.
No Kazik, przykro nam.
Kongo to dobra fontanna, a w dodatku tania. Ma sporą moc, co może być też minusem, gdyż osoby, które pierwszy raz korzystają z tego typu fontanny, petardy, mogą sobie zrobić krzywdę po prostu. Moja ocena to dziesięć na dziesięć za cenę, dziewięć na dziesięć za wygląd i dziewięć na dziesięć za jakość.